Cześć, jestem Klaudia, przyjechałam z Poznania. Cześć, jestem Natalka, przyjechałam z Warszawy.
Cześć, jestem Oliwia i przyjechałam również z Warszawy.
Jesteśmy ogromnymi fankami Ewy, jesteśmy tutaj, żeby być bliżej niej, słuchać dobrej muzy, pobyć ze znajomymi, spędzić fajnie czas i kochamy Ewa Fest, więc mamy nadzieję, że to będzie takie cykliczne spotkanie do końca naszego życia.
To je taki bond do chemii. Je to...
A ja to mam napisać, ja?
Ja.
Kdo učí chemię?
Pan Rzymanek.
Cześć, jestem Madzia P. Jeżeli chodzi o zeszły rok, zupełnie inne miejsce, natomiast klimat zostaje ten sam. Jak z Ewą zawsze fajnie, fanów mamy jeszcze chyba więcej niż w zeszłym roku. Widzę większe zgranie, większa organizacja, wszyscy są zajarani, więc na pewno będzie super, czekamy na koncert.
To będziemy mieli takie przygotowane pytania, które też były zadawane przez fanów, prawda? Pięć najważniejszych momentów w mojej karierze. Bursztynowy Słowik w Sopocie. Mm. Forum Karlin, dziesięciolecie. O dwa Arena. Płyta Umami. Przez rok nad tym pracowałaś, wiesz kiedy, gdzie masz stać, kiedy na ciebie świeci światło, kiedy idziesz się przebierać. Nie zapomnij w tych całych dwóch godzinach, z powodu których tutaj jesteś i na które pracowałaś nie tylko te siedemnaście lat, ale też cały ten rok intensywnie. Nie było na poprzedniej trasie, tylko w progresji jakby byli, ale nie, nie byli w tych małych takich klubach, więc już teraz wybraliśmy troszeczkę większe miejsca, gdzie się jakoś tam, jakoś tam pomieścimy e, i będziemy wszyscy i będziemy po prostu mieli nadzieję, że będziemy się dobrze, dobrze bawić przy, przy tych wszystkich naszych wspólnych pioseneczkach. Lubię takie momenty na przykład między piosenkami, kiedy ewidentnie na przykład czuję, że na tym koncercie złapaliśmy przelot z publicznością, bo różnie bywa, nie? To, to jest kwestia bardzo wielu czynników, różnie bywa i bardzo lubię, jak czuję, że to jest jakby ta fala, że to jest to porozumienie jakby humoru tego samego i tak dalej, więc uważaj, uważaj.
Nie no, Legnica chyba dała czadu, mimo tego, że nie było singla na topie i radiach.
Tak, Legnica, to było super. To było super, to było super przeżycie, to był bardzo fajny koncert. Naprawdę jest kwestia jakby koncert od koncertu. Yy, No i też już od lat gadamy na Ewa Feście o kwestiach radiowych, lepszych, gorszych, dostępu ludzi do tego, czy, czy, czy pozwolą ci być na fali, czy nie. I jak będziesz miał tylko ten cel, będziesz do niego dążyć, a może ci się nie uda go osiągnąć, na przykład, to będziesz załamana.
No tak.
A jak będziesz się cieszyć samą drogą, będzie ci dobrze.
Taka wisienka na torcie będzie ten cel osiągnięty, nie?
Tak, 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 dokładnie tak. Tak uważam. To jest tak, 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 tak samo jak na przykład ktoś czeka na to, że będzie szczęśliwy aż.
Dobra, nas...
Wiesz, że, że będzie szczęśliwy aż, nie wiem, urodzą mu się wnuki, aż spłaci kredyt, aż będzie w innej pracy, aż yy, się rozstanie, wiesz, jakby...
I nie patrzy, co jest po drodze właśnie, nie? A tam po drodze jest to ukryte szczęście.
No i jak... Tak, takie, w takiej codzienności po prostu. Nie wiemy, co będziemy grać. Mam tutaj listę rzeczy, które chłopaki się nauczyli teraz w hotelu, kiedy my gadaliśmy wspólnie i powiedzieli: Ewa, wszystko dalej jest w twoich rękach.
Ještě jsme nezačali, už nemáme čas. Musíme to zkrátit, abys něco nepropadl. Čtyři vteřiny nejvíc ti dneska můžu dát. Nestíhám to číst, otočíme list. Ze všech stran se zkrátky valí. Zkrácený mám už i svaly, yeah. Krátkou mám i mm, dlouhou chvíli, yeah. Yeah, nemáme času. Oh, yeah, yeah. Nebe se někdy zametá, aby bylo čisto v planetách. Hvězdy padají z nebe do polí. Pomalu a jistě, a někteří to vidí a další to zjistí.